Instrukcja obsługi dozownika mydła. Ona się dziwi, że ja się rzadko myję.
Zdzisek, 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 Zdzisek. O, Zdzisek. Ty masz jakieś papiery, Zdzisek? Ty się chcesz ze mną rozwieść, Zdzisek?
Ale Boże?
Nie, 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 nie.
Ale Boże? Ale Boże?
O nie, nie, nie.
Ale Boże? Ale Boże? Ale Ale Bożenka, no Bożenuś! Słonko ty moje wiecznie zaćmione. Ja się w życiu z tą nie rozwiodę, mnie smoczyca nie pozwala.
Ta ze Shreka?
Nie ta z Grudziądza.
O, moja mamusia mieszka w Grudziądzu. Wiesz, wiesz?
Przypadek?
Oj, Zdzisek, ty tak do mnie przykro mówisz, a ja cię i tak kocham.
Dobra, dobra, co chcesz?
Odkręć ogórki.
Skąd ogórki?
Biedronki.
Podobno w kolejkach długo się stoi, wiesz? To jest. A to od twojej matki to gdzie?
W Lidlu. A Zdzisek, a pamiętasz? I ja jak się przez 2 tygodnie tak źle czułeś?
Bożena?
No co? Mama powiedziała, jak masz wywalić, to lepiej niech Zdzisek zje.
Chłopie!
O. Zdzisek, patrz! Ty mi odkręciłeś ogórki, a ja się cieszę. <laughs> My to jesteśmy małżeństwo idealne, nie Zdzisek? <laughs>
Bożena, Bożena, co ty robisz, Bożena?
Uśmiecham się do ciebie. No cieszę się.
No ja myślałem, że ci jakiś skurcz w pysk złapał, wiesz? Tak. Matko.
Zdzisek, w tym uśmiechu się zakochałeś.
Bożena, ja przed tym uśmiechem spierdzielałem! To tak to było. A my jesteśmy małżeństwo idealne, Bożenka. My jesteśmy prawie idealne małżeństwo. Prawie, Bożenka.
Zdzisek, jak my nie jesteśmy małżeństwo idealne, to ty mi powiedz, kto jest małżeństwo idealne, Zdzisek?
Hmm? Hmm. Kwiatkowski spod piątki. To jest małżeństwo idealne, Bożena.
Ale Zdzisek, no przecież Kwiatkowska nie żyje już 15 lat.
Widzisz, można!
No to Zdzisek, no to żeby między nami do takiej sytuacji nie doszło, Zdzisiu, no to ty mnie całuj mi, Zdzisiu. To ty mi dawaj buzialka, dawaj mi cmokalka, chodź tu do mnie, dawaj tu. Zdzisiu, Zdzisiu. <laughs> Zdzisiu, chodź, no bo wiesz, no bo jest już ciemno, Zdzisek, i wszystko jedno. Zdzisek, no chodź. No Zdzisek, no chodź. <laughs> No Zdzisek, no dawno nie było.
A Bożenka, do rocznicy jeszcze daleko jest!
No ale Zdzisek, jak ostatnio była rocznica, no to też nie było.
Bo ty coraz bardziej do matki podobna jesteś. Byś była podobna do ojca, to było łatwiej. By po wszystkim może i flaszkę postawił, albo co? Z tobą to...
A Zdzisek, a wiesz, że ja ostatnio spotkałam Teresę?
Nie interesuje mnie to w ogóle, Bożena, w ogóle mnie to nie interesuje.
A wiesz, co ona mi powiedziała?
Nie wiem, skąd mam wiedzieć.
Że moja siostra ma chłopaka murzyna.
O, to twoja matka się nie może o tym dowiedzieć.
No, ona by tego nie przeżyła.
O nie, to dzwoń! <laughs>
No już dzwoniłam!
No i...
Nie odbiera.
Aż pech to pech. O, patrz, patrz. Szósty zmysł ma Franca. Ona wyczuwa zagrożenie, wyczuwa zagrożenie.
A Zdzisek, a wiesz, a ja z tą Teresą to ja rozmawiałam na różne takie bardzo ważne tematy, wiesz? I ona mnie zapytała taką jedną bardzo ważną rzecz, Zdzisek. Kto u nas w domu rządzi, Zdzisek? I ja nie wiem.
Bożenka, zanim ja ci odpowiem, kto u nas w domu rządzi, to ty tak, wypierz firany, wymyj okna, odkurzaj całą chałupę, odmaluj przedpokój, napraw tą szafkę, co 3 miesiące nie naprawiona, wynieś śmieci, wysprzątaj samochód, ugotuj obiad, przynieś mi piwo pilota, ja ci powiem, kto rządzi u nas w domu, Bożena.
Zdzisek, ja to wszystko zrobię w 5 minut. Tylko ty mi najpierw powiedz, Zdzisek, kto u nas rządzi w domu, Zdzisek?
Ty, Bożenka, rządzisz, ty.
Zdzisek i ja?
Tak, Bożenka, ty rządzisz. Bo władza to obowiązki. No, Bożenuś, tak. Dlatego ja ci się we władzę nie wpieprzam. <laughs>
No Zdzisek, no. No niby władzę mam ja, niby ja. A pilota trzymasz ty?
Oj, Bożenka, daj spokój.
Nie no, dla mnie to jest jakaś tajemnica poliszynszyl'a. <laughs> Tak, Zdzisek, są takie słowa. A czy ty kiedykolwiek na oczy widziałeś encyklopedię? Ha. A ja znam kogoś, kto widział. Zdzisek, ja wczoraj szłam koło biblioteki. <laughs> Dwa razy.
No.
A wiesz, jak ja szłam? A wiesz, jak ja szłam? Ja tak szłam, że ze całe łokcie zdarłam.
No.
Tak się ocierałam o tę kulturę, Zdzisek, tylko zobaczyłam, jak wypierdzieliłam do tego, weszłam do tej biblioteki, Zdzisek, to było trzecie piętro, ja tam weszłam, tam był pokój 2 na 3, cały w książkach. I ja w życiu na oczy tylu książek nie widziałam naraz, Zdzisek.
Co?
Naprawdę ja byłam w takim szoku, że tak się cofałam, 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 Zdzisek do okna i ja wzięłam po prostu, ja z tego okna wypadłam. I Zdzisek, ja byłam w takim szoku, że mi się nic nie stało.
A jakiś tytuł, już jak tam byłaś, to coś widziałaś? Jakiś tytuł, książkę, coś?
Tak, widziałam tytuł. Taka była jedna na środku, wielka książka z obrazkami.
O, super.
Była o gotowaniu.
A o czym?
O gotowaniu.
O gotowaniu.
Na makutra.
A tytuł? A
A nie, to nie była makutra.
Nie?
To nie była, to była Kama Sutra.
Bożena, niech cię ręka boska broni, żebyś ty do tej książki zaglądała, Bożena. To w ogóle nie jest o gotowaniu książka, Bożena.
O pieprzeniu?
Nie, nie, zupełnie o czym innym to jest to, o czym się nie lubisz, nie znasz i w ogóle tam nie zaglądaj.
O czym?
O majsterkowaniu to jest, Bożenka. Tam w ogóle nie wolno zaglądać. A pilota trzymam ja, bo to jest taki mój mały ruch oporu wobec swojej władzy absolutnej. Coś muszę mieć dla siebie w domu, także tam nie zaglądaj, to... No.
A Zdzisek, a wiesz, że jak ja ostatnio oglądam telewizję, ja naprawdę stwierdzam, tam są takie fantastyczne programy, Zdzisek. Wszystkie na takim bardzo wysokim poziomie i naprawdę wszystkie takie specjalnie pode mnie.
Na pewno, Bożenka, na pewno.
Tak. I Zdzisek, rano jak się wstaje, jak się włącza telewizor, ja włączam.
No.
<laughs>
Jak cię brałem, to to wiedziałem, Bożenka, że ty włączasz, to jest...
Ojej. Ta, ty mnie brałeś.
<laughs>
<laughs> I Zdzisek, i wiesz, i rano lecą takie zagadki, wiesz, 70, chyba z 70 takich zagadek, albo z 70, albo 90, <laughs> albo i tak, jedna za drugą, jedna za drugą, tak, 70.
No. Nie. Ile? Ile?
Zdzisek, ja wyobraź sobie, że ja od razu odpowiedź znam na o tyle. Na 70. Zdzisek, wyobraź to sobie.
Na 70.
Na 70 albo na 90. To jest sporo są.
Bożenka. Bożenka. Ile to jest?
A
Ile to jest?
weź. Ja coś źle policzyłam, nie? Coś źle pokazałam. Czekaj, to będzie tak. Będzie 2 w pamięci, 3,7 to będzie nawias, bo to nawias. Wszyscy mi mówią, weź jak nie wiesz, weź sobie w nawias. To się w nawiasie ci się, wiesz, się lepiej zrobi się samo się tam, to się samo, wszystko potem. To weź sobie do potęgi drugiej, to będziesz przynajmniej wiedziała, że wszystko będzie po prostu parzyste. No bo to w nawiasie, to wiesz. I do potęgi drugiej to zawsze wyjdzie parzyste. To nie ma bata, to były parzyste, potem co tam jeszcze jest. Jest na przykład taki bardzo fajny, taki bardzo popularny, fajny pierwiastek z 9. To jest bezproblemowa sytuacja, to po prostu wiesz od razu, ile to jest. A potem zależy, jakiś taki jest, nie wiem, jakiś taki tangens, kotangens, gdzieś to sobie powyciągasz, jeszcze jest jakaś takie ciągi, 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 ciągi. Zdzisek. Moja odpowiedź grzmi 2.
Bożenka, jaka to jest stacja telewizyjna?
I TVP ABC.
Bożenka! No proszę cię, no!
Ale Zdzisek, ale wiesz, co dzięki temu się stało, Zdzisek?
Co ty, coś dzięki temu się...
Ja dzięki temu wymyśliłam grę.
Ty wymyśliłaś grę. Bożenka, weź mnie, nie kłam, proszę cię, czy ty coś wymyśliłaś jeszcze grę?
Tak. Naprawdę, Zdzisek, wymyśliłam grę w cyferki.
Tak. O, jeszcze w cyferki!
<laughs> Tak.
To super, na pewno. No. A muszę w to grać, to może...
Zagrasz ze mną? Musisz, powiedz jakąś cyferkę.
4.
5, wygrałam.
Nie będę gadał, nie będę gadał. Nie będę.
<laughs> Aj, Zdzisek, Zdzisek. Jaki ty jesteś głupi. <laughs> Ojej, o, fajne, te poranki to fajne. I Zdzisek dalej są wiesz, takie, są inne programy, wiesz? I tam taki koło południa leci taki program, on jest medyczny.
Mhm.
I Zdzisek, wiesz, i ostatnio mówili Zdzisek w nim, że jest taka cholera
No, jest.
i ona wykańcza ludzi.
Wszystko się zgadza.
Zdzisek, o czym to jest?
O twojej matce.
I No i Zdzisek, i dalej później są jeszcze takie, wiesz, jest taki jeden program muzyczny, wiesz?
No jest.
Tam się muzykę zgadywuje po nutkach i jak ostatnio oglądałam, to tam jest taki facet jak ty. Identyko. Kropka w kropkę, skóra zdjęta, wypisz, wymaluj ci, mówię, dwie krople wody.
Był, naprawdę? Co ty? W telewizorzu taki był?
Tak?
Kurde, też taki przystojny? <laughs>
<laughs> Też nic nie zgadł.
Kurwa, co ja będę z nim rozmawiać? Po co ja rozmawiam w ogóle?
<laughs> No i Zdzisek, wiesz, ja to ci powiem, że ja to bym mogła być taką gwiazdą telewizji, Zdzisek, wiesz, naprawdę.
Tak.
Ja bym się naprawdę do tego, Zdzisek, nadawała, bo ja mam do tego wszelkie potrzebne predysproporcje. Tylko do jakiego programu bym się dzisiaj najbardziej nadawała? W jakim była najlepsza, najfajniejsza, żeby wszyscy mówili ła, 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 ła. To jest ta żona Zdziska, wiesz, taka elegancka, taka trochę małek, taka trochę torbiska, taka sobie chodzi elegancka z tymi siatami, z tymi warzywami, wychodzi sobie tu, to tam, to tu, to tam. Taka naprawdę taka obyta i taka zdziskowa. Więc mi powiedz, Zdzisiu, w jakim programie by była najlepsza, najfajniejsza? W jakim, w jakim, w jakim?
Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, to by się sprawdziło.